Panie, dzisiaj wyjątkowy czas, bowiem przedstawiamy Wam limfodrenaż, naszą nowość. To jest coś, o czym mówiłyśmy na transmisji na żywo. Limfodrenaż znacie już doskonale, pracujemy nad całym układem limfatycznym, ale tutaj nowością jest to, że zakładamy również rękawy na nasze ręce. A na fotelu, dlaczego powiedziałam, że wyjątkowy dzień? Bo na naszym fotelu wyjątkowa klientka. Wyjątkowa dla mnie jest dlatego, że już od kilku lat spędza dwa miesiące w Polsce rokrocznie i każdorazowo odwiedza nasze studio. W Twoim Wiedniu jest pięknie, wiemy, w naszym salonie mamy nadzieję też. Anielka, powiedz mi, dlaczego co roku nas odwiedzasz? Za co kochasz nasze studio?
Kocham przede wszystkim, bo bardzo rozumiem się z właścicielką, z Danką, bo mamy obok siebie działki nad jeziorem. <laughs> A poza tym chcę być długo
Piękna i młoda.
piękna i młoda. I w dalszym ciągu ludzie mi się pytają na ulicy, nawet jak pływam w basenie. Entschuldigung, wie alt sind Sie? To znaczy, ile pani ma lat? Nawet byłam na Sycylii i w kolejce zapytał się jeden gość, quanto anni hai? Ile ma pani lat? Ja mówię, cento, a to jest 100. On mówi, oj, to dobrze pani wygląda.
<laughs> To taka dygresja, bo Aniela jest niesamowicie pozytywną osobą, bardzo lubi żartować, no i oczywiście bardzo lubi dbać o siebie. Z tego zabiegu Anielka korzysta po raz pierwszy, korzystała z limfodrenażu u góry, z tego korzysta po raz pierwszy. Powiedz mi, Anielka, jakie są Twoje odczucia?
Jakie odczucia? Tak jakby ktoś mnie miał udusić.
Jak się czujesz?
<laughs>
Czy jest to dla Ciebie przyjemne?
Bardzo przyjemnie, bo od dołu mam podgrzewanie, jakieś ultra.
Tak, bo dodatkowo limfodrenaż jest właśnie, o czym zapomniałam powiedzieć, z podczerwienią i masuje nóżki. Czujesz, tak? Od stóp zaczyna, poprzez łydki, uda, masuje pośladki, ściągasz całą limfę do brzuszka i potem masuje ręce. Zaczyna od dłoni, masuje do góry i wypuszcza. I tak przez całe, w Twoim wypadku, przez całą godzinę. Czy to jest dla Ciebie przyjemne?
Naprawdę bardzo przyjemne, polecam innym klientkom i na pewno przyjdę niedługo.
Na pewno przyjdziesz niedługo, przyjdziesz jeszcze kilka razy, wyjeżdżasz dopiero 2 października, także z pewnością jeszcze nie raz będziemy mogły Ciebie gościć w naszym studio.
Tak, przyjdę.
Cieszymy się bardzo, drogie panie, limfodrenaż na Was czeka, zapraszamy serdecznie. Do